Carlo Acutis nie był tylko młodym świętym, który kochał Eucharystię i wykorzystywał technologię do ewangelizacji. Za postacią znaną na całym świecie kryła się tajemnica, której mało kto się domyślał. Carlo odczuwał szczególne i głębokie połączenie z Polską, które wymykało się ludzkiemu zrozumieniu. Mimo że nigdy nie odwiedził tego kraju, Carlo rozwinął głęboką fascynację polską historią katolicką. Miał ogromne nabożeństwo do Czarnej Madonny z Częstochowy i spędzał długie godziny na studiowaniu dziejów polskiego katolicyzmu i wszystkiego, co dotyczyło wiary naszego narodu. Jego rodzice byli zaintrygowani. Dlaczego włoski chłopiec wykazywał tak duże zainteresowanie krajem, którego nigdy nie widział na własne oczy? Przez niemal dwie dekady ta tajemnica pozostawała ukryta w sercach tych, którzy towarzyszyli Carlo w ostatnich miesiącach jego życia. Aż do teraz. Niedawno jeden z pielęgniarzy, który opiekował się Carlo podczas jego ostatniego pobytu w szpitalu, podzielił się poruszającymi objawieniami, jakie miał młody święty. Wśród nich znajdują się konkretne proroctwa dotyczące Polski. To, co Carlo ujawnił na temat naszego narodu, rzuca światło na to, dlaczego zostaliśmy wybrani przez Boga do wyjątkowej misji w czasach ostatecznych. To, co wcześniej wydawało się jedynie osobistym zachwytem nad Polską, dziś postrzegane jest jako część głębszej wizji duchowej, powiązanej z niedawnymi znakami, które zwracają uwagę w całym kraju. Jaka jest prorocza tajemnica, którą Carlo Acutis skrywał na temat Polski? Co dokładnie zobaczył ten młody święty w odniesieniu do naszego przeznaczenia? I dlaczego jego słowa spełniają się właśnie teraz, w postaci widocznych znaków na polskiej ziemi? Historia Carlo Acutis jest znana wielu katolikom na całym świecie, ale niewielu zna jego konkretne słowa dotyczące Polski. Ten młody Mediolańczyk, urodzony w zwyczajnej rodzinie, już od dzieciństwa wykazywał niezwykłe nabożeństwo do Eucharystii, które przyciągało uwagę wszystkich wokół niego. Gdy miał zaledwie 11 lat, spędzał długie godziny na adoracji Najświętszego Sakramentu, coś rzadkiego nawet wśród doświadczonych duchownych. Carlo nie był tylko pobożnym chłopcem. Miał wyjątkowy talent do informatyki i wykorzystywał tę umiejętność do tworzenia stron internetowych dokumentujących cuda eucharystyczne na całym świecie. Jego misją było pokazanie, że Bóg jest naprawdę obecny w Eucharystii, nie jako symbol, lecz jako żywa i działająca rzeczywistość. Każdy cud, który opisywał, był dowodem na to, że to, co nadprzyrodzone, nadal działa w dzisiejszym świecie. W ostatnich latach swojego życia Carlo zaczął mieć duchowe przeczucia, które znacznie wykraczały poza jego wiek. Jego rodzice zauważyli, że mówił z mądrością, która nie pasowała do dziecka. Jakby miał dostęp do wiedzy, która przekraczała ludzkie doświadczenie.
Gdy w roku 2006 zachorował na ostrą białaczkę, jego ostatnie rozmowy ujawniły prorocze zrozumienie przyszłości Kościoła i świata. To właśnie w tym okresie Carlo wypowiedział najbardziej zadziwiające słowa o różnych narodach, w tym również o Polsce. Te objawienia zostały zachowane przez tych, którzy byli blisko niego, ale nie były wtedy szeroko rozpowszechniane. Wydawały się zbyt odległe od ówczesnej rzeczywistości. Dziś, niemal 20 lat później, okazują się one przerażająco trafne. Młody święty często mówił, że Eucharystia będzie autostradą do nieba w trudnych czasach, które nadchodzą. Jednak jego słowa o Polsce wykraczały poza ogólne duchowe pocieszenia. Wspominał konkretnie, że nasz naród odegra wyjątkową rolę jako duchowa straż Europy, gdy nadejdzie czas wielkiej próby. Według jego relacji Polska miała być niczym latarnia pośród ciemności, które ogarną kontynent. To nie były fantazje chorego młodzieńca. Carlo wykazywał zdumiewającą wiedzę na temat historii Polski, naszej maryjnej pobożności i cierpień, przez które nasz naród przeszedł na przestrzeni wieków. Dostrzegał, że całe to historyczne przygotowanie miało konkretny Boży cel, który miał się objawić w czasach ostatecznych. Polska nie cierpiała na próżno. Każda próba była przygotowaniem do misji, która nas czekała. Kiedy Carlo mówił o znakach, które miały wskazywać początek tej szczególnej misji, wspominał o zjawiskach świetlnych na niebie, które miały być boskim potwierdzeniem. Nie były to ogólne opisy niebiańskich świateł, lecz konkretne odniesienia do manifestacji, które sprawią, że miliony ludzi spojrzą w górę jednocześnie, rozumiejąc, że dzieje się coś nadprzyrodzonego. Twierdził, że znaki te pojawią się najpierw nad Polską, zanim ukażą się w innych miejscach. To, co czyni jego słowa jeszcze bardziej niezwykłymi, to precyzja, z jaką opisał kontekst, w którym te znaki się ukażą. Carlo przewidział, że objawią się one w chwili, gdy Europa będzie pogrążona w głębokim kryzysie duchowym, kiedy wiele narodów zacznie porzucać swoje chrześcijańskie korzenie i przyjmować ideologie sprzeczne z prawem naturalnym. Widział, że Polska pozostanie wierna swojej katolickiej wierze, podczas gdy inne kraje będą stopniowo oddalać się od prawdy. Jego wizje zawierały również szczegóły o tym, jak nasz naród będzie wystawiony na próby, zarówno zewnętrzne, jak i wewnętrzne. Ale przetrwa, ponieważ był przygotowywany przez wieki cierpienia i wierności. Carlo rozumiał, że polskie nabożeństwo do Matki Bożej nie było jedynie tradycją kulturową, ale nadprzyrodzonym przygotowaniem na czasy, w których nasze wstawiennictwo będzie desperacko potrzebne całej Europie. Młody święty mówił też o tym, jak szczególną rolę odegra polska młodzież w tej misji. Przewidywał, że w Polsce narodzi się pokolenie młodych katolików, ludzi, którzy będą rozumieć zarówno nowoczesną technologię, jak i wieczne prawdy wiary.
Ci młodzi mieli być jak mosty między starym a nowym światem, zdolni przekazywać chrześcijańskie przesłanie za pomocą narzędzi XXI wieku, dokładnie tak, jak on sam to robił. I wtedy coś się wydarzyło. W ostatnich tygodniach zaczęły się pojawiać niezwykłe znaki, dokładnie tak, jak zapowiedział to Carlo. Wśród nich szczególną uwagę zwróciło imponujące zjawisko na niebie nad Polską. Bardzo intensywne światło pojawiło się nagle w nocy i pozostawało widoczne przez kilka minut. Było to coś zupełnie innego niż to, co zazwyczaj można zobaczyć. Silny, cichy blask, który przyciągnął uwagę tysięcy ludzi w różnych regionach kraju. Nie był to zwykły meteor, ani efekt wywołany warunkami atmosferycznymi. Eksperci stwierdzili, że nie istniały żadne zjawiska na niebie, które mogłyby wytłumaczyć to, co się wydarzyło. To, co czyni ten znak jeszcze bardziej poruszającym, to wpływ, jaki wywarł na osoby, które go widziały. Wiele z nich relacjonowało, że w momencie pojawienia się światła poczuło niepokój, który skłonił ich do modlitwy, spowiedzi i poszukiwań duchowego sensu. Inni opisywali nagłe rozjaśnienie umysłu, jakby bez słów zrozumieli, że coś się zaczęło. Niektórzy płakali, nie potrafiąc dokładnie wyjaśnić dlaczego. Dla wielu było to potwierdzenie, że proroctwo Carlo Acutis zaczęło się spełniać. Inni mówili o poczuciu powołania, jakby byli wzywani do konkretnej misji. Moment, w którym wydarzyło się to zjawisko, jest niemożliwy do zignorowania. Żyjemy dokładnie w rzeczywistości, którą Carlo przewidział. Europa pogrążona w kryzysie duchowym, wiele narodów porzucających swoje chrześcijańskie tradycje, a Polska trwająca jako bastion katolickiej wiary. Zewnętrzne naciski na nasz kraj, by porzucił swoje chrześcijańskie wartości, są większe niż kiedykolwiek, ale nasz opór również pozostaje stanowczy. W kolejnych dniach po pojawieniu się tego znaku zaczęły napływać relacje o niezwykłych nawróceniach w całej Polsce. Ludzie, którzy od lat żyli z dala od Kościoła, spontanicznie wracali do praktykowania wiary. Młodzi, którzy nigdy wcześniej nie interesowali się religią, zaczęli chodzić na msze i spotkania modlitewne. Całe rodziny opowiadały o duchowej odnowie, której nie potrafią wytłumaczyć w sposób naturalny. Te wydarzenia rozgrywają się dokładnie tak, jak zapowiedział to Carlo. Mówił, że znak na niebie będzie poprzedzał ruch duchowego odrodzenia, który rozpocznie się w Polsce i stopniowo rozprzestrzeni się na inne narody. Ruch ten nie będzie organizowany przez ludzkie struktury, lecz będzie spontaniczną odpowiedzią ludzi na łaskę Bożą, wylaną przez wstawiennictwo Matki Bożej.
Młody święty mówił również, że Eucharystia stanie się centrum tego ruchu odnowy. W ostatnich dniach proboszczowie z całej Polski zgłaszają znaczący wzrost uczestnictwa we mszach świętych i adoracjach eucharystycznych. Ludzie, którzy wcześniej rzadko przyjmowali Komunię Świętą, teraz pragną przystępować do niej codziennie. Tego zjawiska nie da się wytłumaczyć jedynie chwilowym uniesieniem religijnym, kryje się w nim głębia i stałość, które świadczą o prawdziwej przemianie. Proroctwo Carlo dotyczące Polski zawierało również ostrzeżenia o odpowiedzialności, jaka wiąże się z tą szczególną misją. Przewidział, że nasz naród zostanie wystawiony na intensywne próby, ale wierność wierze katolickiej i nabożeństwu do Maryi będzie naszą ochroną. Znak na niebie oznacza początek tego czasu prób i odpowiedzialności, ale również nadzwyczajnych łask. To, czego dziś doświadczamy, nie jest tylko pojedynczym wydarzeniem duchowym. To spełnienie proroctwa, które łączy naszą epokę z Bożymi planami na czasy ostateczne. Carlo Acutis, ten młody chłopak, który nigdy fizycznie nie odwiedził naszej ziemi, ale duchowo ją ukochał, zostawił nam dokładną mapę tego, czego się spodziewać i jak odpowiedzieć. Jego przesłanie dla Polski jest jasne. My, Polacy, zostaliśmy wybrani nie ze względu na nasze zasługi, lecz przez Boże miłosierdzie, aby być światłem pośród ciemności, które ogarniają Europę. Znak na niebie to potwierdzenie, że ten czas się rozpoczął. Nasza odpowiedź musi być pełna pokory, intensywnej modlitwy i odważnego świadectwa katolickiej wiary. Polska młodzież ma szczególną rolę w tej misji, dokładnie tak, jak wskazywał Carlo. Młodzi, którzy dziś dorastają w Polsce, są wezwani, by być tacy jak on, głęboko zakorzenieni w tradycyjnej wierze, a jednocześnie zdolni do wykorzystywania nowoczesnych narzędzi, by głosić wieczne prawdy. To przez nich duchowe odrodzenie ma się rozprzestrzenić na całą Europę. Nasz naród był przygotowywany przez wieki cierpienia i wierności właśnie na ten konkretny moment historii. Matka Boża, nasza Królowa, prowadziła nas aż dotąd i nadal będzie nas prowadzić, ale potrzebna jest nasza wolna i wielkoduszna odpowiedź. To jest moment, w którym każdy Polak powinien uświadomić sobie wielkość i odpowiedzialność naszej misji. Nie możemy już żyć tak, jakbyśmy byli tylko jednym z wielu narodów Europy. Jesteśmy narodem wybranym, by podtrzymać płomień wiary katolickiej w czasie, gdy inne kraje będą go gasić. Carlo Acutis widział to jasno i zostawił nam mapę, którą mamy podążać. Wskazał Eucharystię jako centrum wszystkiego. Pokazał, że wierność Kościołowi, nabożeństwo do Matki Bożej oraz świadome wykorzystanie technologii do ewangelizacji to konkretne ścieżki, którymi powinniśmy kroczyć. Jego mapa to życie sakramentalne przeżywane z powagą, wiara głoszona z odwagą i świętość, do której dąży się już w młodości.
Nie dał nam skrótów, ale wskazał, z prostotą i prawdą, bezpieczny kierunek, byśmy mogli wypełnić naszą misję. Proroctwo Carlo Acutis stoi dziś przed nami nie jako coś odległego, ale jako rzeczywistość, która zaczyna się urzeczywistniać na naszych oczach. On widział oczami duszy to, co wielu z nas dopiero zaczyna dostrzegać. Że Polska zostanie wezwana, by duchowo podtrzymać Europę pogrążającą się w chaosie, by zachować światło wiary w czasie, gdy tak wiele narodów pozwoli mu zgasnąć. Cierpienie naszego narodu na przestrzeni dziejów nie było daremne. Każda rana, każde prześladowanie, każda łza była cichym przygotowaniem na tę chwilę. Znak na niebie nie był tylko niebiańskim widowiskiem, był odpowiedzią Boga. Przypomnieniem, że to, co wydawało się jedynie osobistym nabożeństwem młodego świętego, było w rzeczywistości proroczą wizją, starannie objawioną. Carlo zapowiedział, że ten znak nadejdzie, że będzie widoczny, jasny, niepodważalny. I nadszedł. A wraz z nim coś zaczęło się zmieniać. Bo to nie tylko na niebie coś się zapaliło. To było w sercach ludzi. Zaczęły się nagłe nawrócenia, osoby wracające do kościoła, choć nikt ich nie zapraszał. Młodzi, którzy nigdy wcześniej nie klękali, dziś trwają w cichej adoracji przed Najświętszym Sakramentem. Rodziny, które były daleko od wiary, pojednują się z Bogiem. W powietrzu czuć coś nowego, a zarazem bardzo starego. Obietnicę, że łaska zawsze poprzedza wielkie bitwy. Ale to wezwanie nie przychodzi bez ciężaru. Carlo nie zapowiedział jedynie błogosławieństw, przestrzegał także przed próbami. Mówił, że będziemy wystawieni na test i właśnie tego doświadczamy. Naciski, by Polska porzuciła swoje chrześcijańskie korzenie, są ogromne, a wierność wymaga dziś odwagi, ofiary i głębokiego zaufania Bożej Opatrzności. Niebo już przemówiło. Czas nadszedł. Teraz wszystko zależy od nas. Nie wystarczy podziwiać proroctwo. Trzeba nim żyć. Niech każdy Polak, słysząc to wezwanie, zapyta samego siebie, czy jestem gotów podjąć tę misję? Czy chcę być światłem tam, gdzie tylu wybrało ciemność? A ty, który czytasz te słowa, co poczułeś, gdy odkryłeś tę prawdę? Podziel się w komentarzach. Czasem jedna dusza budzi się dopiero wtedy, gdy inna odważy się mówić. Proroctwo spełnia się teraz, a nasza odpowiedź zdecyduje nie tylko o przyszłości Polski, ale o duchowym losie całej Europy. Niech będziemy godni tego Bożego zaufania i odpowiedzmy z taką samą heroiczną wiarą, jaką miał Carlo Acutis.